Cześć! Ostatnio przedstawiałem Wam jedną z technik, którą pracują osteopaci, czyli manipulację. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o kolejnej technice bezpośredniej, czyli mobilizacji stawów. Podobnie jak manipulacja, mobilizacja należy do technik bezpośrednich, które działają wprost w kierunku poprawy zaobserwowanych dysfunkcji. Ułożenie i pozycje wykorzystywane w wykonaniu tych technik są bardzo podobne do tych manipulacyjnych. Terapeuta osiąga pasywnie, bez udziału siły pacjenta, pozycję końcową zakresu ruchu w danym stawie. Celem mobilizacji jest wprowadzenie torebki i więzadeł stawowych w elongację, wydłużenie za pomocą ślizgu. Ruch translatoryczny w stawie różni się od ruchu kątowego. Nazywany jest grą stawową lub ślizgiem. Rozumiemy przez nią specyficzną ruchomość partnerów stawowych względem siebie, bez zmiany kąta ułożenia w stawie. Wielokrotne powtarzanie tego manewru pozwoli nam poprawić ruchomość w stawie. Na końcu tej techniki nie występuje element przyspieszenia, chnięcia. Elementy tworzące staw są utrzymywane w tym zakresie przez pewien czas, którego długość zależy od celu, jaki chcemy osiągnąć, od jednej sekundy do kilku. Kiedy celem jest działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne w danej okolicy, wtedy praca terapeuty na stawie różni się częstotliwością, jest bardziej rytmiczna. Czas utrzymania danego ustawienia jest krótszy, około jedna sekunda. Wielokrotne rytmiczne powtarzanie mobilizacji wprowadza również efekt przeciwbólowy, przeciwzapalny, wykorzystując mechanizmy drenażu. Warto zaznaczyć, że w odróżnieniu do manipulacji istnieje mniejsza ilość przeciwwskazań do tej techniki, a pacjenci subiektywnie odbierają ją jako bardziej delikatną i spokojniejszą. To wszystko na dziś. W następnym odcinku opowiem Wam o kolejnej technice bezpośredniej osteopatycznej, tak zwanym G O T, generalnym zabiegu osteopatycznym. Do zobaczenia!